Okej, wielbłądy. Wielbłądów osobiście nie lubię jako przeciwników, bo no, są one całkiem niebezpieczne, mają one dobry zasięg e, ataków. A czy one mają atak kąsaniem, jak mówię, jest to atak nie dość, że o dobrym zasięgu, ale też one go wykonują całkiem szybko, więc e, do tych wielbłądów najlepiej tak podejść, że po prostu trzeba do nich podlecieć i właśnie próbować ich e, zaatakować ogniem. To jest najlepsza na nich metoda moim zdaniem. Najlepiej właśnie tak ich e, atakować, żeby właśnie uniknąć od nich, e, od nich e, ran. Uniknąć odniesienia ran z ich strony. Zresztą nie wiem, czy w ogóle te wielbłądy mają dwie nogi, czy cztery, nawet nie zauważyłem. Bo na ten wielbłąd wygląda, jakby miał dwie nogi, to co trochę jest na pewno nie- nietypowe. Okej, to jest kolejny nowy e, przeciwnik, taki oto goście ze strzelbą. E, nic trudnego tak naprawdę. A czy niby działa tak samo jak e, ci sali lodowi śnieżni czarodzieje z kryształowego lodowca, ale jednak e, jego pociski zawsze są tylko na określoną wysokość, więc ci oto żołnierze ze strzelbami nie są niczym szczególnym. Okej, tu mamy taki oto guzik i tak w tym poziomie e, dominuje taki mechanizm, że musimy takie oto flagi podnosić i to nam otworzy drzwi do kolejnej części tego poziomu. Na tym się głównie ten poziom opiera, na tym właśnie, jak, jak mówię, żeby te flagi, sztandary podnosić i dzięki temu, że można właśnie dalej otworzyć e, drzwi. Te węże są, są całkiem fajne. Pff, przyznaję, całkiem zabawny. Nawet nie będę go zabijał, bo tak czy siak mam pełnego Sparksa. Jest w stanie idealnym. O, ładny strzał! Przyznaję, to był naprawdę ładny strzał. Ładnie wymierzony i z czasem, i z celem, tak dalej, naprawdę. Nie, temu gościowi powinni, jak dla mnie, postawić pomnik tutaj, naprawdę. Jak dla mnie on na pomnik zasługuje z tym strzałem. On przynajmniej mnie zranił, wiecie, i to też w jakimś stylu, naprawdę, to mi się nawet podobało. Okej, Hunter w ogóle z jakąś beczką. Hej, Hunter, zrób beczkę! Nie, nie taką beczkę.
The monkeys have escaped from the Avalar Zoo, and I've been sent here to catch 'em. But they keep throwing coconuts at me, and it hurts. Can you help me out?
To w Avalarze jest zoo i z niego uciekły jakieś małpy widocznie. I tak, teraz nasze zadanie będzie polegało na tym, że musimy te małpy złapać. Musimy właśnie Hunterowi w tym pomóc. On będzie właśnie łapał do swojej beczki. My musimy z kolei te małpy stro-, strącić się z tych oto e, palmowych drzew.
Hooray! Just charge the tree before I get hit. I'll be able to catch the monkeys as they fall. Follow me.
Właśnie Hunter mówi właśnie, jak mamy te e, małpy z tych drzew zrzucić. Nie jest to może trudne zadanie, ale jednak też można w nim całkiem, no, nieciekawe rany odnieść. Właśnie jak, jak widzicie, Hunter podbiega pod drzewo z beczką, my z kolei musimy, jak mówię, w to drzewo e, porządnie przywalić naszymi rogami. I tak, małpy rzucają e, takimi oto orzechami kokosowymi.
I, te, i tak te orzechy mogą was zranić. Więc no w tym poziomie możliwe jest to, że jednak no odniesiecie całkiem, no całkiem duże rany, szczerze powiem. Więc trzeba tych kokosów naprawdę dobrze jednak unikać przy tym zadaniu, żeby, no żeby nie skończyło się śmiercią ewentualnie. E, no trafiaj! No dziękuję, Spyro. Tak, bo tak też po jakimś czasie małpy mogą, jak pamiętam, trafić w Huntera swoim kokosem i od tego, no, z tego powodu zadanie będzie niezaliczone.
Thanks for your help, Spyro. Please, take this. One of the monkeys had it.
A o czym mówiłem, to o tym, że jak Hunter chociaż raz zostanie właśnie trafiony kokosem od małpy, to e, całe zadanie musi być zaliczone od nowa. Ale jak ani ja, ani Hunter tutaj nie byliśmy ranni, a więc to zadanie poszło całkiem gładko. Widzicie, ten wielbłąd ma, ma dwie nogi chyba. Tak mi się zdaje, że ma dwie nogi. To na pewno jest ciekawe. Ciekawy, nietypowy zwierz. To jest chyba ten dromader, taki wiecie, wielbłąd jednogarbny. Taki, nie wiem, nie dość, że jeden garb, to jeszcze dwie nogi. To jest pół normalnego wieloryba, tak, tak jak na mój gust. Ma wszystkiego o połowę mniej. Żeby tak, żeby miał, nie wiem, jedno ucho, jedno oko i tak dalej. To jest naprawdę nietypowy zwierzak. Przyznaję. Okej, teraz a, pójdziemy może, czekaj, tam może coś było? Jakieś klejnoty do zebrania, czy mi się tylko zdawało? O, nie zdawało się, oczywiście były tutaj trzy klejnoty, dwa zielone i jeden niebieski. Więc teraz co zrobię, to pójdę teraz, tak, teraz tej skrzynki nie zniszczę, więc pójdziemy teraz po kolejną flagę. Kolejną flagę teraz podniesiemy, żeby móc kolejną bramę, kolejne drzwi otworzyć. A muszę, widzę, skoczyć tędy. Nie mogę tutaj takiego skrótu po prostu sobie wziąć. Okej, ten żołnierz załatwiony i to jest kolejna flaga jeszcze, jeszcze opuszczona i podnosimy, jak mówię. I to nam automatycznie otwiera kolejne drzwi. Jak pamiętam, w tym poziomie są takie oto trzy flagi do podniesienia, więc um, to już jest druga, więc już się tak powoli do tego końca um, tego poziomu zbliżamy. No to jest jeszcze nieco klejnotów. Nic szczególnego, ale no warto jednak o nich mimo wszystko pamiętać. O, tu widzę znowu e, te całe wazony z dynamitem. Właściwie to był jeden wazon, więc nie wiem, czemu mówię tutaj wszystko w liczbie mnogiej, a trudno. Wow, o to było blisko, ale no trochę zes, ale przynajmniej gość próbował z tym swoim strzałem. No strzelił też koło mnie, nie, może, nie wiem, czy to właśnie było to, że on miał nie cela, czy po prostu, że ja miałem farta, że ja miałem, nie wiem, że ja mam zdolność w unikaniu, czy coś, nie wiem, co to było konkretnie. Tu jeszcze jeden.
No, za długo celował, więc nie miał szans przeciwko mojej szarży oczywiście. Okej, to już jest trzecia flaga, więc jak mówię, musimy ją też podnieść. Nie wiem, czy muzyka nie jest trochę za głośno, więc może trochę przyciszę. Nie wiem, zobaczymy, jak to wyjdzie w filmie. Tu jeszcze jest parę klejnotów tuż koło tego to mm, kwasu. To skubane, oni mają zamek otoczony przez kwas, a nie przez wodę. No trochę to powiewa grozą. Wow, ile tego... Cóż za wybuchowa mieszanka, tyle wam powiem. Tyle dzbanów jeden koło drugiego i wszystkie właśnie z dynamitami, to nam może... To może być ciekawa, nie wiem, reakcja łańcuchowa, bo jeszcze to chyba maszyną Ruba Goldberga bym nie nazwał. No bo nie, znaczy, bo niby tak, nie wiem, to jest tak pół maszyna Ruba Goldberga, taka wiecie, że, ale taka trochę jednoelementowa, bo tylko wiecie, są tylko te dzbany, nic, nic poza tym. Więc, no nie wiem, ja bym tego jako maszyny Ruba Goldberga nie zaliczył. Ale całkiem ciekawa, jak mówię, się wytworzyła reakcja łańcuchowa, wszystko mamy tam zniszczone, wszystkie klejnoty zebrane i to już jest, jak pamiętam, końcówka tego poziomu. Oh, you missed! O! Szybko machnął swoim mieczykiem. Nie spodziewałem się. O, nie strzelaj we mnie teraz, okej, teraz <laughs> może strzelać, znaczy no nie może, skoro już nie żyje. O, Greta! Znowu ty! Też kurde teraz, patrzcie, Greta się teraz dostała tutaj właśnie pod koniec tego poziomu i też nie wiadomo jakim w ogóle sposobem. Wow, to był ładny unik z tym skokiem. Ledwo tego pocisku uniknąłem, ale no się udało jakimś tam sposobem. No jeszcze zanim od niej odbiorę talizman, to jeszcze tutaj trochę rzeczy wypadałoby pozbierać. To jest Handel właśnie jej brat, którego jak widzieliśmy właśnie pojmali ci cali żołnierze. Jednak z nim jeszcze nie będę gadał, jeszcze jak mówię, chcę się zająć się zbieractwem klejnotów. Wszystkich, które mogę no, w tych okolicach zebrać. To jest jakiś może wąż, którego bym mógł zabić, żeby zdobyć motyla? O, tu jest jeszcze coś zielonego. Okej, to to zbiorę. Okej, jakiś wąż by się przydał. O, jest wąż. O, przy okazji ma życie. Nam dał życie ten wąż, wielkie dzięki. No więc, więc to chyba wszystko teraz w, w tym rejonie. Więc pogadajmy znowu z Gretą.
Spyro, you've been with ages.
<laughs> A raczej z Gwetą.
Now Handel and I can complete our mission. But by the way, you can have this talisman. I stole it when the soldiers weren't looking.
Czyli talizman. A bo już nie, od niej ten talizman otrzymamy. I co to w ogóle jest? Jakiś, nie wiem, skarabeusz czy coś? Nawet nie wiem. Coś jeszcze powiesz?
Have you seen my brother, Handel? He's stupid and An ugly shirt.
Aż te dziecięce przezwiska i tak dalej. E, nieważne, chyba teraz właśnie do, do jego, znaczy do jej brata, przecież to jest dziewczyna, a nie kurczę facet. Czy tam obojniak szczególnie. Tak, teraz pójdziemy do jej brata Handela, który jest, właśnie stoi tutaj i on będzie dla nas miał kolejne zadanie.
Hey, Spyro, we need those flags to prove our secret mission was successful. But the flag keeper keeps stealing them. If you could knock the flag keeper down, you could bring the flags back.
Ta jego czapeczka mnie bawi, szczerze, takie wiecie, śmigiełko, tak się, nie wiem, wiruje sobie, nie wiem. Okej, zadanie od Handela polega na tym, że musimy teraz e, powstrzymać się jakby złodziei flag od, no, od, od ukradnięcia flag, najprościej mówiąc. Oni będą właśnie teraz się za nie zabierali.
My secret decoder ring says that this power-up thing should help you.
Tak, Handel ich potrzebuje, żeby udowodnić tymi flagami, że ich misja zniszczenia tego zamku się udała i tak dalej. I tak, nam teraz e, w tym zadaniu pomoże ten oto dopalacz super ognia. I co my tu mamy? To jest jeden z tych właśnie złodziei flag! Oddawaj to! I nie uciekniesz mi!
So, you want that flag, eh, Dragon?
No, co nawet nie ucieka.
Well, two can play at this bumming game. Let's go.
Okej, teraz on nam, e, nas, nas, no, będzie teraz rzeczywiście uciekał przed nami. I po drodze rzuca takimi oto kulami energii i to nas... E, jeżeli taką kulę wbiegniemy, to od razu jest e, zadanie jakby... Jakby nie wiem, nie, niezaliczone, po prostu musimy teraz, e, ażebyśmy musieli go ścigać się jeszcze raz od początku, od miejsca, gdzie on e, właśnie mm, był z tą flagą.
But there are still two flags out there.
Tak, jeszcze dwie flagi są, jak mówię, trzy flagi w tym poziomie, właśnie jedną z nich już e, e, no, od Bombo, tego samego Bombo odzyskaliśmy. A, pff, pff, jestem głupi, w ogóle nawet nie wziąłem tego dopalacza super ognia. Tego super ognia! Tak, tak, słup ognia i tam w ogóle ogień jest back, niech wam będzie. Zresztą już chyba mi-, minął miesiąc, więc czemu nie? Więc nie wiem, czemu w ogóle o tym super ogniu zapomniałem nad, nie wiem. Wiesz, to jest ważne, przecież bez, bez tego na tego Bombo, no nie dowiemy, kiedy on właśnie będzie już e, e, tej flagi dotykał, wiecie, on tam właśnie tam koło niej się, tam gdzieś się unosi. A przy okazji właśnie jeszcze zniszczę ten oto, tę oto skrzynkę z klejnotami. Okej, Bombo jest teraz tam na górze. E, stąd nie, nie mogę go dostać, bo jestem trochę zbyt blisko, a no Spyro też za bardzo w górę nie może spojrzeć. Okej, teraz się uda. No trochę poniżej, ale to tak czy siak go stamtąd wykurzy. I znowu spadł.
Still after my flags, Dragon?
Tak, ja wciąż after your flex dragon, a czy Bombo, czy jak tam się zwą, nieważne. Okej, teraz e, znowu musimy go ścigać i no droga jest dłuższa i będzie on oczywiście po drodze miotał więcej takich oto... Będzie miotał więcej takich oto energii, kul energii, coś takiego. Tak będzie nimi miotał jak szatan! I zacznie nimi! Nawet nie wiem co. Okej, także jak koniec tego pościgu, jeszcze jedna flaga do końca.
You're so close, Spyro. Just one more flag.
Już też ten gość do tego całego miota nim jak szatan, też kurczę nie wiem. Też ten głos ma taki strasznie, strasznie specyficzny. Znowu, znowu zapomniałem o tym, o super ogniu. Aż ta moja pamięć teraz jest jakaś dziwna. To jest super ogień, jakby bez niego tego zadania, no, my byśmy nie zaliczyli, bo tego gościa, tego bombo bez super ognia, no, byśmy w ogóle nie byli w stanie dorwać. Okej, to teraz pójdziemy, no, szybko przebiegniemy się do, no, niemalże samego początku tego poziomu, tam właśnie będzie trzecia, trzecia flaga, tam znowu będzie Bombo na nas czekał. Okej, to będzie gdzieś tutaj i... O! Czy mogę łaskawie wymierzyć? Nie, jakoś nie wiem, celownik w ogóle nie chciał się, nie wiem, uruchomić, że tak powiem. Okej, Bombo, po raz trzeci.
You won't get my last flag so easily, purple beast.
I sprzedane. Purple Beast. Ten jego akcent jest fajny, szczerze powiem, tego samego Bombo. Takie Purple Beast, you won't get my flag, dragon, nie wiem. Nie wiem, coś w tym akcencie jest ciekawego. I teraz to będzie oczywiście, no, na pewno najdłuższa droga do przebycia, żeby tego gościa właśnie tutaj już do, znowu dogonić i tak dalej. I no tu już będzie możliwe, że on... Wcale tego nie trafiłem, wybaczcie, ale to było nietrafione.
Oh, oh!
No to wiecie, co się dzieje, jeżeli właśnie w taką kulę energii trafimy, po prostu musimy cały pościg od nowa zaczynać. No niby nic szczególnego, nie tracimy życia, ani zdrowia, po prostu jak mówię, wszystko się zaczyna od nowa, po prostu jedyne co tracimy to czas tak naprawdę. Ue, nie traf w kulę, nie traf w kulę. I to była trzecia flaga. I tyle po bombo.
Great job, Agent Spyro. How can we repay you for your efforts? How about this orb that I found in the sand?
Okej, czyli kolejna kula, tym razem od Handela, czy Handla, jakkolwiek to się wymawia, nawet nie wiem. Druga na dwie na tym poziomie. A to jeszcze nie koniec, bo jak mówię jeszcze, no, no jeszcze nie, nie ma fanfarów, jeszcze są mniej więcej do zdobycia te klejnoty z tamtej skrzyni, którą zniszczyłem właśnie tym całym super ogniem. Eee, to się szło nie tędy, to było tutaj, był most.
I to było gdzieś przy tej, przy tej, jak pamiętam, e, fladze drugiej, tej mm, środkowej, tak właśnie tu widzę, są dwa klejnoty. I oby to było wszystko, bo jak to nie będzie wszystko, to no nie wiem, nie wiem gdzie mogłem, gdzie jeszcze coś mogłem przegapić, szczerze. No okej. Nie było co się martwić, po prostu mam już e, ten poziom ukończony. I to wszystko na ten poziom także, a więc już możemy się powrócić do portalu. Portalu oczywiście do jesiennych równin. Boże! Oczy kobry! Eye of the Tiger! Hadouken! Hadouken! Ciekawe, że to potrafią. <laughs> To było ciekawe, jakby nie wiem. Outro, film końcowy do tego poziomu z tym, że nagle się w tym rodzeństwie obudziły jakieś sekretne moce i się wpatrywały w naszą duszę i tak dalej. Ale no, tym oto akcentem kończymy poziom Scorch i także kończymy dzisiejszy Let's Play. A więc następnym razem przejdziemy trzy kolejne poziomy, które jeszcze się nie zdecydowałem. To się okaże już w Let's Playu, kiedy już go po raz kolejny nagram. A więc dziękuję za uwagę, C D D Zeo! Na razie i cześć!